Jesteśmy w trakcie renesansu Angulara. W wersji siedemnastej nadeszły duże zmiany, między innymi nowe logo. W wersji osiemnastej spodziewamy się jeszcze więcej zmian. Ja nazywam się Aleksander Lubych.
Ja nazywam się Jakub Pawlak.
To jest Subiektywny Frontend i dzisiaj porozmawiamy o tym, co Angular dla nas przygotował, jeżeli chodzi o najnowsze wersje i co się tak naprawdę z nim dzieje. Zapraszamy. Renesans Angulara. No i co? Co z tym Angularem?
No, był renesans.
Był renesans, no właśnie.
Myślę, że e, są duże zmiany. Na przykład największa zmiana moim zdaniem w siedemnastce to jest logo.
Logo. O, proszę bardzo. I teraz jak sobie spojrzymy na oficjalny artykuł na blogpoście od Angulara, to możemy zobaczyć coś takiego.
Wow.
Renesans.
No i oprócz logo jeszcze nowa strona angular kropka dev.
O właśnie, o właśnie.
A co tam się kryje?
Więcej animacji. Mm. Uwaga, uwaga.
Wow.
Wow. Renesans.
Renesans.
To mi się podoba. O to chodzi.
To już nie jest ten Angular nudny, czerwony, teraz jest fioletowy gradient.
No właśnie. I teraz spójrzmy sobie może, jak to wygląda.
O nie.
Jakub.
Nie.
Jakub, jak to ma się dobrze sprzedawać w dzisiejszych czasach?
Mm. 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 Nie.
Popatrz na to. Czy ty widzisz tu jakąkolwiek animację?
Nie ma animacji, nie ma gradientów. Słabo.
Nic tu nie ma. Nic. Jest jakaś dokumentacja, którą widziałem milion razy, w której się nauczyłem milion rzeczy.
Po co komu?
Ale nie ma ani jednej animacji. No to...
Dobra, dobra, śmiejemy się trochę z renesansu Angulara, e, ale prawdę powiedziawszy, renesans Angulara myślę, że jest trochę prawdą. E, trochę, ale nie do końca, bo to oczywiście to jest marketingowy chwyt, że, że wow, wow, robimy renesans, bo Angular już od jakiegoś czasu funduje nam dosyć częste update'y, więc dosyć i duże.
I duże.
Więc Angular już jakiś czas rozwija się szybko i w porównaniu do Reacta, który ma dosyć wolne te wydania, Angular stał się taki trochę niestabilny, ja bym powiedział.
No te zmiany z wersji na wersję są przeogromne, więc dla kogoś, kto chce być na bieżąco i chce mieć najnowszą wersję, to wymaga dość sporo pracy.
Bo
Nie?
no, bo jedna rzecz, Angular ma wsteczne wsparcie. Ma, ma to, oni bardzo dużą uwagę przywiązują do tego, żeby jednak nie popsuć kodu, który już istnieje i mają też migrację i to jest super, ale nadal update Angulara, jeśli tych zmian jest sporo, to po prostu jest ciężka sprawa. I mimo tego, że są wprowadzane nowe rzeczy, No to właśnie, wydaje mi się, że dzisiaj byśmy porozmawiali o tym, czy to dobrze, czy to niedobrze, że tych rzeczy jest tak dużo.
A wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że ludzi.
No i w jakim kierunku Angular zmierza?
No dobra. To w takim razie zacznijmy od postawienia sobie ważnego pytania. Czy Angular staje się Reactem?
No i co ty o tym myślisz?
Nie wiem. E, nie wiem, bo Angular faktycznie odrabia lekcje i trochę zaczyna nadganiać konkurencję, bo konkurencja zaczęła bawić się takimi rzeczami jak hydration, e, zaczęła się, e, no może nie zaczęła, ale bardzo długo korzystała ze składni, która e, też jakby J S X-y, które implementują logikę i templatki, i Angular troszkę w tą stronę skręca. No oczywiście wydanie Signalsów, które były no to po prostu no konferencja N G Poland to była Signals.
Same signalsy.
To powinno być, to było, to było Signals Poland. To była konferencja Signals Poland. Zresztą już nawet prowadzący kolejne, kolejne prezentacje o Signalsach się z tego nawet śmiali. Ale to była duża rzecz i to będzie duża rzecz. I myślę, że Angular po prostu nadgania te braki, które konkurencja miała. Na przykład S S R, czyli Static Site Rendering, przepraszam, Server Side Rendering.
Server side. Mhm.
No, nadganiamy.
Tak, ale co warto wspomnieć, to jest to, że w Angularze szesnastce chyba weszły standalone.
Tak.
I to jest istotne, bo bardzo wiele pretensji ma się do Angulara, że są moduły.
A, tfu. E, osobiście ja w Angularze siedzę bardzo długo i dla mnie moduły są dosyć oczywistą sprawą, e, ale dla osoby, która wchodzi w Angulara, moduły, mm, o co tu chodzi?
Po co ja mam mieć moduł, skoro ja chcę mieć ten komponent?
Dokładnie. I tutaj wchodzimy w uproszczenie składni.
Jak wspomniałeś o tych signalsach, to możemy też dodać, że skoro są signalsy i możemy reagować bardziej punktowo na zmiany, nie musimy polegać na zone. I to jest jedna z takich rzeczy. To jest coś, co po prostu e, niszczy ludzi, którzy chcą wejść w Angulara, w Angulara. To znaczy nikogo nie obchodzi ten zone, ale on tam jest.
Ale on tam jest. No.
I on będzie ci odświeżać całe widoki, wszystko, co, e, co tak naprawdę się dzieje. Wiadomo, możemy tam sobie troszeczkę magii rzucić, jeżeli chodzi o e, on push i tak dalej, odpinać różne gałęzi w drzewie. No ale ten N G Zone jest i teraz jeżeli masz Angular szesnaście i budujesz od początku tą aplikację, to możesz się pozbyć zone całkowicie.
No co więcej, raczej wystartujesz już z siedemnastką, a zaraz w zasadzie z osiemnastką.
Z osiemnastką. I ciekawe, co tam w tej osiemnastce będzie, nie?
No.
Więc wydaje mi się, że może Angular nie staje się nowym Reactem, bo to dalej będzie Angular. Angular ma konkretne use case, konkretne zastosowania. Ale myślę, że próg wejścia będzie trochę niższy, ale czy to czy będzie to miało też negatywny efekt, ale o tym za chwilę.
Tak jest. Co jest ciekawe? Wspomniałeś wcześniej, że Angular patrzy dość mocno w stronę S S R e, i to jest dość ciekawe, ponieważ um, niedawno powstał taki framework, który się nazywa Qwik. Został napisany przez e, Miszko.
Mhm. Mhm.
Ten Qwik namieszał troszeczkę.
Bo może zacznijmy od tego, kim jest Miszko.
No właśnie. Miszko jest e, mm, panem, który rozwijał przez dwanaście lat Angulara, tego Angulara, którego znamy. Czyli bardzo długo siedział w bebechach e, naszego frameworku. No i on w pewnym momencie odszedł i powiedział, że dobra, trzeba stworzyć coś szybszego.
Mhm.
E, I właśnie stworzył Qwika. I ten Qwik jest naprawdę ciekawym frameworkiem, bo jest mocno skoncentrowany na performance, na tym, żeby strona renderowała się jak najszybciej. I oni używają do tego mm, takiej rzeczy, która się nazywa resumability, czyli jeżeli strona się ładuje, to najpierw przesyłają H T M L, sam H T M L bez J S-a i tylko do tych wycinków e, strony, gdzie jest potrzebny J S, doklejają ten J S, więc strona jest automatycznie i od razu e, interaktywna. W przeciwieństwie do S S R, gdzie dostajemy na twarz H T M L, który nie jest interaktywny i wtedy trzeba tamten J S na niego nałożyć i w tym momencie dopiero po jakimś czasie ta strona jest interaktywna.
Później trzeba... Ej, co więcej, jeszcze trzeba było to znowu wyrenderować.
I trzeba jeszcze wyrenderować. Właśnie tutaj mam taki diagram, zerknij, e, czyli to jest w przypadku, e, w przypadku hydration, czyli jak wygląda e, hydration. Czyli wysyłamy statyczny H T M L, który nie ma J S-a. Użytkownik widzi ten H T M L i ma wrażenie, o, strona się załadowała. Ale nie, kolego, nic nie możesz kliknąć, bo właśnie trzeba dodać ten J S do strony. I tak to wygląda, czyli mm, dodajemy następnie JavaScript i dopiero jak ten cały JavaScript jest załadowany, to ta strona jest interaktywna. A Qwik robi to inaczej, ponieważ dostajesz tak naprawdę H T M L, który jest z automatu od razu interaktywny i tylko niektóre wycinki zawierają J S-a i ten J S jest w takim zakresie, jaki jest potrzebny, żeby wykonać daną akcję na stronie. Czyli bardzo potężne narzędzie.
Dobra, wszystko super. Ale czy ty używasz Angulara z S S R-em? I czy kiedykolwiek użyłeś?
Nie. Podjąłem próbę.
<laughs>
No właśnie.
A,
Ja uważam, że to jest fakt. To jest trochę...
ale Jakub, poczekaj, poczekaj, ale właśnie dlatego nie używałem tego S S R-a, bo nie jest to takie proste w Angularze w tej chwili, żeby tego S S R-a zapiąć.
No.
Bo nie chciałem tracić czasu na to, żeby zapiąć S S R-a w Angularze.
No tak, tylko że S S R ma konkretne zadanie i konkretny cel, ale dla aplikacji, która jakby nie będzie ładowana, nie będzie generowana statycznie, S E O jest w ogóle bez znaczenia, tylko bo i tak musisz się zalogować, czyli masz aplikację, gdzie jest logika, która jest ukryta zalogowanym, to, to ten S S R, no, no co on tam daje? Oczywiście, no fajnie dostać ten H T M L na dzień dobry, ale de facto ja osobiście uważam, że dla Angulara to w ogóle nie jest deal breaker.
Nie, jeżeli e, powiemy sobie tak, wszystkie aplikacje, które budujemy w tej chwili, będą miały rozmiar pięćdziesiąt kilobajtów, jeżeli w transferze dla klienta. Ale problem jest taki, że nasze aplikacje tylko rosną z czasem.
Tak.
I teraz co się, co się stanie, jak dojdziemy w pewnym momencie do momentu, w którym po prostu już tego kodu jest tak dużo i tego J S-a tak dużo wypluwamy, że no ten S S R będzie potrzebny.
Właśnie. Czyli rozumiem, że angularowe aplikacje będą rosły, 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 rosły. W pewnym momencie będą już tak duże, że ludzie stwierdzą, że dobra, nie ma opcji, nie, nie utrzymamy tego, przepisujemy. I tutaj wjeżdża <laughs> Qwik.
Quick. E, nie, znaczy mi bardziej chodzi o to, dlaczego Angular zaczął patrzeć e, w stronę e, S S R.
Mhm.
E, oczywiście nie mówię, że jakby Qwik był głównym powodem, tylko głównym powodem jest to, że my jednak tego kodu produkujemy bardzo dużo i oni musieli coś z tym zrobić, żeby pójść w kierunku mm, performance'u, po prostu żeby tego kodu ładować mniej, a nie więcej.
No tak, tak, tak. No i tutaj też wjechały w Angularze jakby dyrektywa defer, czyli deferrable views, więc mamy komponenty, które możemy załadować dopiero dynamicznie i to nie wymaga już w zasadzie S S R-a, ale jest mega super fajne i na to trochę czekam z naszym update'em Angulara, bo to może być naprawdę dużo, bo po prostu nie będziemy ładowali tego kodu, którego nie używamy.
Właśnie to jest istotne, że ten defer daje ci tak naprawdę możliwość lazy loadowania kodu, czyli jak masz fragment templatki, to jest doskonałe.
Tak, i właśnie fragmentów, bo teraz mieliśmy lazy loading, czyli możemy, możemy sobie jakiś tam e, jakiegoś adresu konkretnej funkcjonalności nie doładować, ale co jeśli ten nasz widok jest gigantyczny i ma strasznie dużo logiki, to możemy po prostu sobie to opóźnić.
Tak.
To, to jest super.
Tak. Tak, to jest świetne. Więc Angular to robi dobrze i w bardzo dobrym kierunku idzie. Co ciekawe, oni też się połączyli z Wiz teraz.
Mhm.
Słyszałeś o tym?
Tak.
No to jest też pod performance.
Tak, to jest, to jest stanowczo pod performance, no bo Wiz y, zasila YouTube'a.
YouTube'a, yy, wyszukiwarkę Google, tak, więc
I jeszcze parę innych ładnych rzeczy, dokładnie wyszukiwarkę, więc oni, twórcy Angulara i z deweloperami Wiza po prostu ogarnęli, że robią często podobne rzeczy, więc może by się połączyli. No i się łączą.
Zresztą Signalsy bodajże chyba są z Wiza zapożyczone.
Tak, dokładnie.
Więc,
Dokładnie tak.
Tak naprawdę to nie.
więc to się już dzieje. Eee, I ja tutaj wspomniałem o tym, że no dobra, Angular fajnie rozwija się, czyli mamy te nowe rzeczy, nowe w ogóle control flow, czyli te właśnie nowe dyrektywy, które dajemy w templatkach, e, zmiana paradygmatu na programowanie funkcyjne, e, standalone, signalsy, zoneless, mnóstwo fajnych rzeczy. A co z legacy kodem? Wiesz, co, co chcę powiedzieć. Jakby zmierzam do tego, że yy, fajnie, super dla nowych projektów, ja się super cieszę i nie mogę się doczekać, ale właśnie, nie mogę się doczekać update'u Angulara, który duże projekty robią rzadko, bo jest to bardzo kosztowny projekt, proces, więc to nie jest tak, że Angular wypuszcza nową wersję i już wszyscy się, są zaktualizowani, bo jak sobie wejdziecie w statystyki N P M-owe, to mnóstwo użytkowników Angulara dalej instaluje starsze wersje.
To niemożliwe.
I to nie jest tak, że, że to nie jest po prostu takie bezkosztowe, czyli te wszystkie zmiany powodują to, że okej, one są super, zaczniemy je wdrażać, zaczniemy, zaczniemy ich używać, ale jeśli mamy teraz duży projekt i dodamy do tego to, co powstaje, to nagle chcieliśmy obniżyć próg wejścia do projektu i mamy nowego dewelopera, który o, wszedł w osiemnastkę po prostu sweet.
Był po prostu kursik, poszedł jeden, drugi, Angular osiemnaście, a tu
Tak. R X J S nie był potrzebny, no bo były signalsy.
signalsy, wchodzi na grubo, dobra, ja ogarniam te signalsy, modułów nie ma, standalone i teraz, o kurde, R X J S, o kurde, dependency injection, moduły.
Super. No. Tak. I,
No, God!
i chciałbym zwrócić właśnie twoją uwagę i waszą też uwagę, że ten renesans Angulara jest super, jest fajny, jest tam naprawdę dużo fajnych rzeczy, ale pamiętajcie o tym, że trzeba też odrobić swoją lekcję, teraz swoją część tego, tego fajnego procesu renesansu Angulara, czyli trzeba zaktualizować swój kod.
No problemo.
I jeśli te, ten nasz kod zostanie w pewnych miejscach, a zostanie na pewno, bo nie wszystko jest rozwijane, nie wszystko możemy zrefaktorować i zmienić, bo niektóre feature'y biznesowe, no w naszych projektach po prostu niektóre funkcjonalności muszą zostać, bo nikt nam nie da środków na to, żeby je przepisać, poprawić i jeszcze przetestować, bo się mogą rozpaść, bo są bardzo delikatne.
Przecież działają, Jakub.
No działają, więc jak, no nie przepiszemy ich, więc one tam zostaną.
To co ty chcesz robić? No nie, no, zwariowałeś?
I teraz Angular w pewnym momencie powie, że no dobra, sayonara, wycofujemy wsparcie.
I dlatego trzeba się na to przygotować, że te zmiany też mogą, po prostu mówią nam od razu i zapala, powinna nam się zapalić taka troszkę, no może taka żółciutka jeszcze lampka, że, że trzeba spłacać dług technologiczny, który zaciągnęliśmy, bo oczywiście Angular słynie z tego długiego wsparcia, super, ale w pewnym momencie to wsparcie się skończy.
Zdecydowanie, a co ciekawe, jeszcze chciałem dodać, e, Angular szykuje pewną przepinkę na Material trzy.
O matko, i to w ogóle jest
I to będzie bomba.
wow.
Nawet e, dla projektów, w których ja pracowałem, w których ja pracuję, gdzie wszystko jest oparte na mat- Material dwójce, wyobraź sobie, ktoś pracuje nad design systemem.
No.
Ten design system robi, system robi na przykład przez rok i potem wychodzi Angular osiemnaście i tam jest Material trójka.
I to jest
Emotional damage.
i to jest w ogóle ciekawa sprawa, bo Material w wersji trzeciej, który wygląda zupełnie inaczej. No dobra, zupełnie to jest może trochę przesadzone stwierdzenie. Wygląda inaczej niż Material dwójka. Wszedł w wersji siedemnaście kropka dwa bodajże, czyli to nie był breaking change. I moim zdaniem to jest breaking change.
Ale stop, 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 stop.
Tak.
To on wszedł w preview, to jest opcja. To nie jest tak, że to siedemnaście kropka dwa e, od razu
Czyli jak postawisz angularową aplikację, projekt, nowy, świeży w siedemnaście dwa, to będziesz miał dwójeczkę.
to będziesz miał dwójeczkę. Tak, ale będziesz miał opcję
Czyli musisz zrobić po prostu świadomą decyzję, że wchodzimy w Material trójkę.
konfigurację dodać, tak, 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 dokładnie.
Okej, dobra.
Czyli to nie jest tak, że nagle jest przypinka, e, tylko to jest po prostu opcja, którą masz siedemnaście kropka dwa.
Okej, bo no, materialowa strona tak nie wygląda, że tak, tak to działa, po prostu jest material kropka angular i nagle dostajemy trójkę i wygląda wszystko inaczej.
Tak. Co ciekawe, widzisz?
Ym.
Tutaj jak się przełączamy
No tak, tylko musisz się przełączyć na starą wersję.
i teraz jest siedemnaście kropka trzy kropka sześć i już widzimy, że to jest trójeczka. Ale tutaj jak przejdziesz do... Hmm, czekaj.
No ale właśnie, jakby to jest, to jest dla mnie trochę niejasne, że wprowadzamy siedemnaście dwa, wprowadzamy nowe, nowego materiala,
Tutaj. Zobacz. <clears throat> Ale zobacz, co jest napisane tutaj. As of uh, seventeen point two, Angular Material includes experimental support for M three styling in addition to M two.
to dlaczego zmienili w takim razie główną dokumentację?
I have no idea.
Bo o to, o, o to, o to mi właśnie chodzi, że wprowadzamy bardzo dużą zmianę w jakiejś takiej minor wersji i jeszcze wprowadzamy zmianę do głównej dokumentacji materiala i o tym nikomu nie mówimy.
Napisali.
No i dobre.
Na stronie <laughs> był pościg.
Kto to czyta?
Blog pościg. Jakub, to jest dobre pytanie, nie wiem, ale jakby na pewno fajnie, że jest ta opcja w siedemnaście kropka dwa, bo możemy sobie już potestować i, i popatrzeć, ale jest to ogromna zmiana.
Tak, oczywiście. Tak, tak, tak.
E, nawet z naszej perspektywy to jest ogromna zmiana, nie?
Więc tak jak, tak jak mówiłeś, że są przygotowane design systemy, duże projekty i to potrzeba czasu. I Angular będzie nam tego czasu dawał dosyć mało, bo, bo robią po prostu update Angulara co, co pół roku. Często dużo zmian i my się musimy w tym wszystkim połapać, więc taki apel, żeby się w tym łapać i tak, i odrabiać tą lekcję i to, co się da faktycznie spłacić ten dług technologiczny, albo przynajmniej zaplanować, że to trzeba będzie poprawić, zrefaktorować, no żeby się nie obudzić, że za dwa lata po prostu zostaniemy na jakiejś wersji i będzie trudno zmigrować. Oczywiście Angular na sto procent wprowadzi skrypty migracyjne, ale wiemy, jak to się kończy przy większych projektach. To nie zawsze działa z automatu. A jeszcze jak nie ma testów jednostkowych, a mamy skomplikowany komponent, serwis albo komponent, który ma półtora tysiąca linijek. Uła. A zdarzają się takie kwiatki.
Toż to szok.
Na co nie możesz się doczekać w osiemnastce?
No, na co?
Ja się obawiam, że w osiemnastce wejdzie ta zmiana dotycząca materiala, czyli material trzy.
Ja trochę się nie mogę na nią doczekać.
Na osiemnastkę czy na zmianę?
E, na zmianę.
<laughs>
Bo, bo no w zasadzie, znaczy bardzo fajnie wygląda ten, ten nowy materiał. E, ja osobiście się mo- nie mogę doczekać, ale to jest rzecz, która weszła już w siedemnastce, bardziej to w kontekście re- tego renesansu Angulara. To jest yy, dodany jakby do angularowego inspektora został dodany inspektor do dependency injection.
Mm. Oh baby.
To jest coś, to jest coś, na co czekam, bo serwisy i injektowanie tych serwisów na różnych poziomach w dużej aplikacji angularowej, no naprawdę, o matko, no, console logowanie tego, debugowanie, o Jezu, to jest straszne.
Tego brakowało bardzo. O. Pamiętam, że mówili o tym na konferencji pierwszy raz yy, rok temu.
No.
Znaczy rok temu.
Więc to, to niekoniecznie jest osiemnastka, bo to jest już w siedemnastce, ale to jest rzecz, na którą ja się osobiście naprawdę nie mogę doczekać, bo my właśnie, no, no nie zawsze możesz się od razu zaktualizować na siedemnastkę, ale może coś w osiemnastce jest, na co ty czekasz.
Pierwsze zacznijmy od tego, że nie ma oficjalnej e, listy zmian jeszcze w osiemnastce. Mm, więc trudno powiedzieć tak naprawdę, co będzie. E, czekamy na pierwsze informacje o tym, co wejdzie w osiemnastce. Ale czekam na kontynuację, jeżeli chodzi o um, deferrables. Też czekam trochę na to, żeby te injektory w komponentach i serwisach można było jeszcze prościej sobie e, dociągać. Bo też o tym wspomnieli na konferencji e, rok temu i mam nadzieję, że to też niebawem się pojawi, bo to będzie spore uproszczenie.
Jak przewidujesz przyszłość w takim razie? Przejdźmy do szklanej kuli.
Hmm?
Jak widzisz renesans Angulara?
Znaczy ja jestem podekscytowany ogólnie, pomimo dużego narzekania, że <laughs> znaczy, żeby była jasność, my troszeczkę się śmiejemy z tego, e, ale to dlatego, bo te zmiany są po prostu dla nas duże, po prostu w dużym codebase'ie
Tak, bo mówimy to z naszego subiektywnego punktu widzenia rzeczy, który, którymi się zajmujemy, bo my tą angularową, ten angularowy update będziemy ciągnąć zaraz.
będziemy robić właśnie.
I, i to jest po prostu duża rzecz i trzeba się wtedy naczytać, napocić i mnóstwo jeszcze rzeczy wychodzi po drodze, które oczywiście mamy ten migration guide i tam sobie możemy wyklikać fajnie, fajnie, tylko jest mnóstwo rzeczy, które okazuje się, że nie są udokumentowane. I są rzeczy, które wylatują, są rzeczy, które się gdzieś zmieniły, są jakieś takie drobne, malutkie rzeczy, e, które gdzieś się przesunęły, na przykład Webpack. Przecież Webpacka już nie ma.
No.
Webpack wylatuje, yy, mamy esbuilda, yy, Module Federation.
S builda mamy tylko tak. I co teraz dla nas?
I no i co teraz?
No przecież to jest, to jest fundament dla nas, nie?
I więc microfronty, no i dokładnie. I co, co, co dalej? Jak dalej żyć? Więc moim zdaniem yy, przyszłość renesansu rysuje się tak, że ten Angular faktycznie nabiera tego tempa. Jeśli się tam jeszcze zmerge'ują z tym Wizem, to w ogóle będzie uu, super szybko. I brzmi to fajnie. Brzmi to naprawdę zachęcająco, ale i też przerażająco.
No właśnie. Mi się bardzo podoba ogólnie ten kierunek, który został obrany. Dużo uproszczeń też dla deweloperów powstaje w Angularze. Nawet ta strona jest tak naprawdę uproszczeniem w jakimś tam stopniu. Mam nadzieję tylko tam, że z czasem dojdzie więcej jakiejś dokumentacji, bo na razie tam jest trochę mało tej dokumentacji, ale wszystko idzie w dobrym kierunku. Tempo jest dość duże, szczególnie dla osób, które pracują nad dużym codebase'em, czyli dla nas, no to jest challenge, challenge, żeby być na bieżąco z tymi wersjami, więc to jest jedyny taki duży minus, jeżeli chodzi o duże zmiany w Angularze, że przy migracji no będzie ci to bolało. I tyle.
Dokładnie. To co, polecajki?
Zaczynaj.
Zaczynaj. U, na to nie byłem gotowy. To będzie taka nietypowa polecajka. Czy taka specyficzna. E, mianowicie, jeśli lubicie grzebać sobie trochę przy komputerach, to moją polecajką jest Hackintosh. To jest no taka
Okej.
to, to taka jest takie podejście, że można zainstalować macOS na odpowiednio skonfigurowanym komputerze.
I to jest w zasadzie taki ostatni trochę moment na to, żeby się w tym pobawić, dlatego tutaj uczulam, że to może, może już niedługo potrwać, jeśli lubicie takie zabawy, żeby po prostu sobie postawić macOS na dowolnym sprzęcie, który złożycie jakiś tam komputer stacjonarny, no bo Maci przechodzą po prostu na swój własny procesor, więc powoli wsparcie dla Intelowych procesorów będzie wygaszane, ale jeśli na przykład nie macie szczególnie w kieszeni dwudziestu tysięcy na nowego Maca, to taki, taki, no to można postawić sobie Maca na, na, na kompie stacjonarnym.
Ciekawe, ciekawe.
Eee, no, więc taka moja nietypowa polecajka.
No ciekawa, ciekawa polecajka, nie spodziewałem się tego. Okej. E, z mojej strony chciałbym polecić, w sumie to ja też trochę inaczej zagram, <laughs> bo mam jedną polecajkę zapisaną na ten odcinek, ale chciałbym polecić coś innego.
No.
Chciałbym polecić, żebyście przez jeden miesiąc, czyli przez trzydzieści dni, dali sobie detoks na wszystkie social media, czyli Facebook, Instagram, YouTube. Odpiąć się od wszystkiego.
Ja chyba wiem.
Nie patrz tak na mnie.
Ja, nie, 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 ja wiem skąd, ja wiem skąd to się wzięło.
<laughs> Skąd?
Z wywiadu.
Z wywiadu. No, to jest jakby polecajka, którą mam na dzisiaj, ale na razie jej nie użyję.
Dlatego powiedziałem tak ogólnie na razie.
Tak, tak. Generalnie cały czas e, zgłębiam się w temat deep work i tego, jak powinno się e, zboostować swoje, swo-, swoją wydajność. E, jedną z takich rzeczy jest właśnie to, żeby raz na jakiś czas robić sobie dłuższą przerwę od wszystkich e, social media i przy okazji można sprawdzić, co się dzieje wtedy, jak nas na tych social media nie ma. To znaczy, świat się nie kończy, nikt na ciebie nie czeka, nikt do ciebie nie pisze.
No dobra, ale to jak tam ci idzie ten detoks?
No w tej chwili, proszę Państwa, nie mogę tego zrobić, ponieważ...
No.
<laughs> Popatrz, taka polecajka.
Popatrz, taka polecajka.
Co za hipokryzja, co? Co za hipokryzja. No, no, także tak. Także taka polecajka.
Ale polecasz.
Ale polecam.
Jak będziesz mógł, to zrobisz.
Nie, no, ale ja robiłem takie detoksy, no jakby nie polecałbym czegoś takiego.
No.
No w sensie dla mnie to jest wyśmienite, nie?
Mhm.
Wydajność i jakby czystość umysłu jest, jest świetna. No to ja w tej chwili nie jestem w trakcie tego, tak? No jakby e, mam ca- cały czas muszę coś robić, no nawet ze względu na subiektywny frontend. E, są rzeczy, które...
Znaczy, ja się tak, tak oczywiście tak się trochę pod, podśmiewuję, ale ja też polecam, ja na przykład miałem taki okres, że w ogóle z Facebooka nie korzystałem, tak kompletnie odciąłem i e, bardzo dobrze mi było z tym.
Znaczy nie, z Facebooka nie korzystam, tak?
A nie miałem, nie miałem też specjalnie innych jakichś tam mediów społecznościowych, no dobra, Instagram tam od czasu do czasu, e, ale tak, tak to, to myślę, że to jest fajna polecajka.
Jakby... No to super.
To lecimy z podsumowaniem.
Dobra, no to, to co? Renesans Angulara, hit czy kit? Podoba się, nie podoba?
Hit z małym minusem.
Hit z małym minusem. <laughs> Wydaje mi się, że Angular chce być takim trochę e, new kid on the block
How do you do, fellow kids?
i chce po prostu trochę odzyskać taką rapu- reputację, odzyskać tak, taki trochę power i prędkość.
Reputację.
E, więc myślę, że zapowiada się naprawdę ciekawy release następnej wersji <laughs> Angulara. Czekamy, zobaczymy, pewnie skomentujemy.
Tak. I nawet e, ciekawy release e, upgrade'u Angulara w naszym, w naszym projekcie.
W naszym projekcie, a to już inna sprawa. Dobra, dzięki i do zobaczenia w takim razie za dwa tygodnie w kolejnym odcinku Subiektywnego Frontendu.
Dzięki.
Jak zwykle, jak macie pytania, piszcie na subiektywny frontend małpa gmail kropka com i jak zwykle zapraszamy do komentowania, polubień, subskrypcji. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.